Siema, to jestem ja, Alan, a dzisiaj jest Siema.
Adam. Dzisiaj będą informacje, nowe miejsce, gdzie będziemy nagrywać. Pokażemy wam, ale zawsze tu nie będziemy nagrywać. Czasami będziemy nagrywać też u Alana. Ale często będziemy u mnie w pokoju. Tu
Na razie mamy.
Tu będzie prawdopodobnie komputer stał, ale nie wiem. No tu takie tam duperelki. Moje plakaciki.
Porządku może robię.
Łóżko takie tam w ogóle. No duperelki, krótko mówiąc, takie rzeczy. No ale najważniejsze jest to miejsce, będziemy tu nagrywać.
No nawet mamy.
Oczywiście niedługo. Na razie nagrywamy u Alana, ale niedługo będziemy nagrywać też u mnie. Na dzisiaj, sorry, mam kata trochę. Na dzisiaj, no to już kończymy, no bo informacje, no to informacje, nie? Nigdy nie będą za długie. A, i niedługo będzie FNAF 3. Spróbujemy znowu przejść piątą noc. A na dzisiaj to narka, narka, nara, siema, na razie.
Nara.